Rosyjski oligarcha i jego rodzina przyjeżdżają do Ameryki, jak do siebie. Mają luksusowy dom w Nowym Jorku, prywatnym odrzutowcem latają do Las Vegas. Dzięki właśnie nagrodzonemu Oscarem filmowi Anora Amerykanie mogą zobaczyć, jak niedługo może wyglądać rzeczywistość w ich kraju, kiedy administracja Trumpa wdroży program tzw. złotych kart, czyli biletów wstępu do Ameryki. Główni klienci to w domyśle Rosjanie.
What do you do to get all of this?
I'm really big drug dealer.
Oh, really?
Why you trust me? <laughs> No.
Ja nazywam się Jakub Loska, jestem dziennikarzem Faktów o świecie w TVN24 BiS i wyjaśnię, o co chodzi ze złotymi kartami. Kiedy Londyn uzależnił się od łatwych pieniędzy rosyjskich oligarchów, brytyjską stolicę ironicznie zaczęto nazywać Londongradem. Pytanie, czy teraz podobnie będzie z największymi miastami Ameryki? Czy Nowy Jork stanie się Nowojorskiem, Miami Majamijskiem, Waszyngton Waszyngtonowem? Welcome to Nowojorsk. Dobro пожаловать w gorodzie Miamijsk. Ja lubię США. Donald Trump zapowiada, że jedna złota karta będzie kosztować 5 milionów dolarów. Zastąpi wizę EB5, która do tej pory miała przyciągać do Ameryki zagranicznych, indywidualnych inwestorów. Ta wiza pozwala na zdobycie zielonej karty po inwestycji miliona dolarów i stworzeniu 10 miejsc pracy.
Can go and buy a gold card.
Zdaniem amerykańskiego prezydenta zainteresowanie złotymi kartami będzie tak wielkie, że dochód z ich sprzedaży wystarczy, by spłacić, uwaga, cały amerykański dług publiczny, który wynosi ponad 35 bilionów dolarów.
If we sell 10 million, which is possible, 10 million highly productive people coming in, or people that we're going to make productive, they'll be young, but they're talented, like a talented athlete.
Jeśli sprzedamy 10 milionów kart, co jest możliwe, przyjedzie 10 milionów wysoce produktywnych ludzi, albo uczynimy ich produktywnymi. Będą młodzi, ale utalentowani, jak utalentowani sportowcy.
That's $50 trillion.
To jest 50 bilionów dolarów.
That means our debt is totally paid off, and we have $15 trillion above that.
Oznacza to, że spłacimy całkowicie nasz dług i zostanie nam jeszcze 15 bilionów dolarów. I nie wiem, czy sprzedamy tak dużo, może wcale nie sprzedamy, ale myślę, że sprzedamy dużo, ponieważ myślę, że nie ma innego kraju, który mógłby to zrobić, bo ludzie nie chcą jeździć do innych krajów.
And now I don't know that we're going to sell that many. Maybe we won't sell many at all, but I think we're going to sell a lot because I think there really is a thirst. No other country can do this because people don't want to go to other countries.
Chcą przyjechać tutaj.
They want to come here.
Każdy chce przyjechać tutaj.
Everybody wants to come here.
Wspaniała wizja, ale czy choć trochę realna? To pytanie do zawodowców. Pomoc w zdobyciu prawa pobytu lub nawet obywatelstwa w krajach szeroko pojętego Zachodu to bardzo intratny, globalny biznes. Branża ma nawet swoją nazwę CRBI, to skrót od słów Citizenship and Residence by Investment, czyli obywatelstwo lub rezydentura poprzez inwestycje.
If I'm being honest, other benefits that the US doesn't, such being part of the European Union.
Istnieje wiele krajów, które oferują takie przywileje w zamian za inwestycje.
So when you're part of the European Union, a passport from one of the 27 nations allows you to live, work, and study in all 27 member states.
Kosztuje to dużo mniej i jeśli mam być szczery, oferują korzyści, których nie mają Stany Zjednoczone. Na przykład paszport jednego z 27 krajów Unii Europejskiej pozwala ci mieszkać, pracować i studiować we wszystkich 27 państwach członkowskich.
So in the hierarchy of our business, Europe always has the highest value in terms of citizenship because it's really 27 nations.
Więc w hierarchii naszego biznesu Europa zawsze ma najwyższą wartość pod względem obywatelstwa, ponieważ tak naprawdę składa się z 27 krajów, a potem dopiero są Stany Zjednoczone, Kanada i Australia.
And then you have your US and your Canadas and Australias. But what I'm saying is that there's already a market for that. And Mr.
Pan Trump moim zdaniem wycenia swój pomysł powyżej realiów rynkowych.
Trump is, I believe, pricing it above the expectation of the market.
Nie mówię, że nie będzie chętnych, ale nie będzie ich wielu.
Not to say that there won't be any takers, but there won't be many takers.
Amerykańska złota karta to odpowiednik złotych wiz oferowanych w Europie. W 1994 roku rząd Wielkiej Brytanii wprowadził program przyspieszonej ścieżki wizowej dla inwestorów i, co ważne, dla ich rodzin. Oferta była prosta. Prawo stałego pobytu w zamian za pozostawienie na wyspach minimum 2 milionów funtów. Ścieżka była tym szybsza, im więcej pieniędzy przynosił inwestor. I tak w Londynie rozpoczęła się nowa era. Do brytyjskiej stolicy zaczął wlewać się strumień, potok, rzeka brudnych rosyjskich pieniędzy. Powstała nazwa Londongrad, ale też Laundromat, czyli automat do prania, oczywiście brudnych pieniędzy. Oligarcha Roman Abramowicz kupił piłkarski klub Chelsea i zaczął ściągać do niego najlepszych zawodników świata. Skończyły się czasy, kiedy przeciętnego Londyńczyka stać było na kupno mieszkania, bo rosyjscy nowobogaccy ścigali się na to, kto kupi droższy dom. Rekordzistą był Andriej Gonczarenko. Na 4 nieruchomości wydał w przeliczeniu ponad miliard złotych. Jak uboga krewna wyglądała przy nim pasierbica szefa rosyjskiej dyplomacji Siergieja Ławrowa. Za swoje mieszkanie zapłaciła w 2016 roku jedyne 25 milionów złotych. Ale bez kredytu. Wzorem Brytyjczyków przez lata aż 13 krajów unijnych wprowadziło programy wymiany obywatelstwa lub prawa do pobytu w zamian za inwestycje. Najczęściej spotykanym schematem był barter. Pobyt w zamian za kupno nieruchomości. I tak pieniądze popłynęły przede wszystkim do nadmorskich kurortów w Grecji, Włoszech, Portugalii, na Malcie, na Cyprze.
Ja lubię Europejski Sojusz.
W czasach rozkwitu złotych wiz w 2018 roku organizacja Transparency International policzyła, że w ciągu dekady państwa członkowskie Unii, sprzedając prawo pobytu, przyciągnęły 25 miliardów euro bezpośrednich inwestycji. Najwięcej wydali obywatele Chin. Cena za złotą wizę wahała się od 250 tysięcy euro w Grecji lub na Łotwie do 10 milionów euro w Austrii. Dziś Europa w przeciwieństwie do Ameryki stopniowo wycofuje się z nie do końca złotego interesu, bo stał się otwartą na oścież bramą dla przestępców, korupcji, prania brudnych pieniędzy i innych patologii.
Premier Hiszpanii ocenił niedawno, że pieniądze zagranicznych bogaczy zdestabilizowały rynek nieruchomości w jego kraju.
Las puertas de par en par de nuestras ciudades a empresas como Airbnb.
Drzwi naszych miast zostały szeroko otwarte dla takich firm jak Airbnb.
Se aprobaron las llamadas Golden Visa, que animaban precisamente a los millonarios extranjeros a especular con nuestras casas, y se dejaron casi, se dice pronto, a 600.000 personas.
Zatwierdzono tzw. Złote wizy, które zachęciły zagranicznych milionerów do spekulacji naszymi domami. I 600 tysięcy osób, 600 tysięcy rodzin zostało eksmitowanych z domów, zostało pozostawionych niemal na ulicy.
Swoją, własną ścieżką idą Węgry Viktora Orbana. W 2018 roku dziennikarskie śledztwo wykazało, że wśród beneficjentów węgierskich złotych wiz była m.in. rodzina szefa rosyjskiej służby wywiadu zagranicznego i inne bliskie Kremlowi osoby. Już po inwazji Rosji na Ukrainę, kiedy Europa zamknęła swoje granice nawet dla zwykłych rosyjskich turystów, Węgry latem ubiegłego roku wprowadziły szybką ścieżkę wizową dla Rosjan i Białorusinów.
I came to the United States for a better life.
Przez dekady marzeniem milionów ludzi na całym świecie było zdobycie amerykańskiej zielonej karty. Do dziś organizowane są nawet loterie, bo chętnych jest więcej niż miejsc. Zielona karta to dokument, który uprawnia do przebywania, mieszkania oraz podjęcia pracy na terytorium Stanów Zjednoczonych. Donald Trump w przemówieniu przed kongresem zapewnił, że złota karta ma iść o krok dalej, być wstępem do zdobycia amerykańskiego paszportu.
The gold card, which goes on sale very, very soon, for $5 million, we will allow the most successful job-creating people from all over the world to buy a path to U.S.
Złota karta, która będzie w sprzedaży już niedługo za 5 milionów dolarów, umożliwi najbardziej utalentowanym, tworzącym miejsca pracy ludziom z całego świata kupić ścieżkę do amerykańskiego obywatelstwa.
citizenship. It's like the green card, but better and more sophisticated.
To jak zielona karta, ale lepsza i bardziej wyrafinowana. Jej posiadacze będą musieli płacić podatki w naszym kraju, nie będą musieli płacić podatków tam, skąd przybyli.
And these people will have to pay tax in our country. They won't have to pay tax from where they came.
Nie chcielibyśmy tego. Muszą płacić podatki u nas, tworzyć miejsca pracy.
The money that they've made, we wouldn't want to do that, but they have to pay tax, create jobs.
Brzmi jak plan dla ludzi, którym sankcje uniemożliwiają robienie interesów i życie na Zachodzie. Złote karty budzą w Ameryce ogromne wątpliwości, przede wszystkim dlatego, że mogą stać się furtką dla pieniędzy ludzi Putina. Niezależna od Kremla gazeta internetowa The Moscow Times napisała nawet, że Donald Trump rozwija przed nimi czerwony dywan.
Would a Russian oligarch be eligible for a gold card?
Yeah, possibly. Hey, I know some Russian oligarchs that are very nice people.
Tak, to możliwe. Znam kilku rosyjskich oligarchów, to bardzo mili ludzie.
It's possible.
To możliwe. Nie są już tak bogaci jak kiedyś, ale myślę, że mogą sobie pozwolić na wydatek 5 milionów dolarów.
They're not quite as wealthy as they used to be. They're not as wealthy as they used to be.
Wiele osób będzie chciało być w tym kraju.
I think they can afford. I think they can afford $5 million.
So they have sanctions on them, and yet they would be eligible for a gold card?
No, a lot of people are going to want to. A lot of people are going to want to be in this country.
Więcej podobnych historii na YouTubie, na kanale TVN24.